Niestety to jest tak, że my wszyscy jesteśmy pod działaniem, no, prawa ekonomii są bezwzględne. I S P Z O Z-u nie stać na utrzymanie kilku takich samych aparatów diagnostycznych, na przykład aparatów rentgenowskich czy wysokospecjalistycznych aparatów U S G, w dwóch lokalizacjach. Na przykład na ulicy Staszica i na ulicy Lubelskiej, tak żeby każdy z nich pracował, przepraszam za kolokwialne określenie, na ćwierć gwizdka, prawda? W momencie, kiedy staramy się, żeby to nasze zaplecze diagnostyczne było jak najnowocześniejsze, no to wiąże się to jednak z dużymi kosztami. I w momencie, kiedy jest ten aparat, on musi być dobrze utrzymany, musi mieć, być odpowiednio wykorzystany, żeby, żeby, żeby przez ten czas, dopóki ten aparat jest jeszcze, bo jest jeszcze jeden tak, taka ważna rzecz w medycynie. Otóż uważa się, że sprzęt medyczny w zasadzie ma okres, kiedy jest jeszcze odpowiednio nowoczesny, to jest pięć lat. A w zasa-, w zasadzie po dziesięciu latach całe, całe, całe wyposażenie powinno być wymienione. Czyli przez ten czas my musimy, a żeby zwrócił się koszt nabycia takiego aparatu, on musi być właściwie wykorzystany. No, yy, ja podam taki przykład właśnie z naszego podwórka. Yy, do tej pory na terenie Garwolina były według mojej wiedzy trzy aparaty rentgenowskie. Dwa nasze przy ulicy Lubelskiej, jak również był aparat rentgenowski przy uli-, w tak zwanym sanatorium, czyli w, Mazo-, w tym Mazowieckim Centrum Psychiatrii i Neurologii. No i tam zdaje się zamykają ten aparat, bo nie byli w stanie utrzymać pracowni rentgenowskiej. To żeby można było utrzymać daną pracownię, no pewne pensum badań musi być, bo inaczej to się po prostu nie opłaci. I to jest ten bardzo ważny argument, dla którego my musieliśmy te rzeczy skoncentrować. Otóż chodzi o to, że jeżeli pacjent już wymaga porady specjalisty, to w tle tej porady specjalisty jest również konieczność postępowania diagnostycznego. A całe nasze zaplecze diagnostyczne jest właśnie na ulicy Lubelskiej. Jest to nowoczesne, bardzo szerokie zaplecze diagnostyczne, które mamy nadzieję po zakupie sprzętu z R P O jeszcze poszerzyć, jeszcze unowocześnić, jeszcze udoskonalić. Cóż na temat dojazdu. Te komentarze, które pojawiły się na, na tych portalach, to, to o czym rozmawialiśmy na początku na, naszego dzisiejszego spotkania, w dużej mierze dotyka mieszkańców miasta Garwolina, bo jeżeli chodzi o mieszkańców innych miejscowości, no to na przykład mieszkańcy południowej części powiatu będą mieli wygodniej, bo <laughs> jadąc na przykład z Łaskarzewa, czy, czy z Sobolewa, czy, czy z Trojanowa, czy z Żelechowa, no to w tym momencie ten szpital jest bliżej, prawda? Czyli dla nich się to poprawi. Nasz powiat liczy sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców, w Garwolinie mieszka tych mieszkańców siedemnaście tysięcy, prawda? Także to pogorszenie, oni pewnie mają większy dostęp do internetu, stąd więcej jest tych postów, ale to nie są wszyscy nasi mieszkańcy. Chodząc po korytarzach szpitalnych, W sposób zupełnie spontaniczny wiele osób gratulowało tego pomysłu, dziękowało, podkreślało, że tu są większe parkingi, że tu jest wygodniej dojechać, że są wszystkie te badania diagnostyczne też można wykonać w jednym miejscu. I jest to ważny argument, że za tym, że była to słuszna decyzja. Kolejny argument jest taki, to wynika może z moich osobistych doświadczeń, ale myślę, że, że wielu słuchaczy również, że nasz świat się zmienia. Proszę zwrócić uwagę, że do niedawna to było tak, że myśmy, człowiek szedł z pracy, zachodził gdzieś tam do sklepu, kupował co tam uważał za stosowne, czy jakieś tam produkty spożywcze inne i poszedł do domu. W tej chwili jest często tak, że my się wybieramy raz na kilka dni do większego centrum, gdzie jest większy parking, gdzie to centrum handlowe ma, no można jeszcze i kupić jakieś materiały szkolne, jeszcze coś, wszystko w jednym miejscu i tutaj nakład czasu, środków finansowych jest mniejszy. To jest ogromna dyskusja, bo, bo nasz nawyk do, do tych sklepów jakichś takich, gdzie mieliśmy zaprzyjaźnionego sprzedawcę, jest duży. To pewne rzeczy się zmieniają, ale doświadczenie poucza, że przed pewnymi, no nie da się uciec. No. Tak jak w dziewiętnastym wieku robotnicy niszczyli maszyny, bo im to odbierało pracę, tak jak w tej chwili ci, którzy mają małe sklepiki, no twierdzą, że te duże centra handlowe, no to jest bardzo, bardzo zła rzecz, bo też im odbiera pracę. Ale świat w tym kierunku idzie i, i niezależnie od naszego stosunku, czy, czy my to popieramy, czy my... No, w tym kierunku świat idzie i chyba na to nie mamy dużego wpływu, żeby ten jak gdyby bieg wydarzeń odwrócić. No podobnie jest też w medycynie. Moje obserwacje również yy, szpitali zagranicznych są takie, że oczywiście lekarz podstawowego kontaktu musi być blisko pacjenta, żeby ta pomoc była blisko, to tak jak ten sklepik osiedlowy. Natomiast w momencie, kiedy chcemy, no pacjent wymaga, dany chory wymaga bardziej wnikliwego podejścia diagnostycznego, to niestety trzeba te siły i środki koncentrować. I, i, i my to staramy się robić tak, żeby najlepiej jak potrafimy naszym pacjentom służyć. Panie redaktorze, kontynuując jeszcze naszą rozmowę. W chwili, kiedy pojawił się pomysł, kiedy przystąpiliśmy do realizacji tego pomysłu, żeby przenieść poradnie specjalistyczne z, z ulicy Staszica na ulicę Lubelską, ja wystąpiłem na piśmie z prośbą do P K S u, do zarządu P K S u o to, żeby, <clears throat> czy nie byłoby dla nich opłacalnym i, i słusznym zwiększenie ilości połączeń pomiędzy Garwolinem a Centrum Garwolina a Lubelską. Ja przypominam, że szpital przy ulicy Lubelskiej znajduje się w Garwolinie. My tak często kolokwialnie nieco mówimy o tym, że jest to szpital w Sulbinach. Wywodzi się to z pewnych zaszłości historycznych. sto lat temu tam się znajdował majątek Sulbiny Górne. <laughs> Natomiast w sensie administracyjnym jest to dalej Garwolin, o tyle, że obrzeża miasta. Wczoraj, nie, nie wczoraj, w piątek otrzymałem pismo od z zarządu P K S u, że w aktualnej sytuacji oni jakoś nie są zainteresowani zwiększeniem takich kursów, ale skądinąd wiem, że są zwiększeniem kursów zainteresowani przewoźnicy prywatni. Ja myślę, że oni tą lukę wypełnią i Moje doświadczenie jest takie, znaczy ja pamiętam, moje dzieciństwo spędziłem w takiej miejscowości Sobolew. Jestem na tyle starym człowiekiem, że pamiętam czasy, kiedy w tym Sobolewie w całej miejscowości były trzy samochody osobowe. To jak samochód przejechał, to dla nas dzieciaków to była duża <laughs> sensacja. Myśmy tam patrzyli, jak ten samochód przejechał i co to się w ogóle wydarzyło. Znam w tej chwili rodziny, które w jednym domu dysponują trzema samochodami. To jest tak, że jeszcze w latach siedemdziesiątych zakup samochodu typu Fiat sto dwadzieścia sześć P to był kres marzeń dla wielu polskich rodzin. No, świat się zmienił i w tej chwili zakup samochodu często jest no, no, porównywalny z zakupem roweru dobrej klasy. Ja przepraszam, że takie rzeczy mówię, ale to tak po prostu jest. I tych samochodów jest rzeczywiście więcej i wydaje mi się, że te możliwości komunikacyjne dla bardzo wielu osób, zwłaszcza, że tam będzie gdzie zaparkować, tu na centrum Garwolina jest zapchane kompletnie.
No tam też coraz gorzej jest akurat z parkowaniem.
No ale mamy prawie dwieście miejsc parkingowych. Myślę, że jak śnieg się stopnieje, to, to nie będzie z tym kłopotu, bo jeżeli te miejsca się, że tak powiem, wykorzysta, to mamy możliwości, żeby tych parkingów jak gdyby jeszcze dobudować, bo, bo jest gdzie.
No to może będzie chociaż letnisko.
Także tutaj zagrożenia nie ma i to na pewno poprawi jakość komunikacyjną. Jeżeli nasi przedsiębiorcy transportowi również jak gdyby dalej będą realizowali swoje pomysły, to również dla osób niezmotoryzowanych, tych, którzy nie posiadają samochodów, te możliwości komunikacyjne, no, no nie, nie sądzę, żeby były jakimś drastycznym problemem. Dziękuję.